Witam Was w kolejnym filmie na kanale Akademia Wygrywania. W dzisiejszym odcinku z wielką przyjemnością podzielę się z Wami moimi propozycjami na ćwierćfinały Euro dwa tysiące dwadzieścia. Rejestrując się na Betfanie z linku w opisie macie do zgarnięcia cashback aż do sześciuset złotych, jak i również sześćdziesiąt złotych freebetu. Betfan również przygotowuje bardzo atrakcyjne oferty podczas Euro, także z nich warto również skorzystać. Dobrze, przejdźmy już do sedna odcinka, a więc dziś dwudziestego szóstego czerwca, czyli dwa pierwsze spotkania ćwierćfinałowe. Zacznijmy od bardziej oczywistego, jakim jest spotkanie Włochów z Austrią. Drużyna austriacka w grupie wygrała dwa spotkania i jedno przegrała z Holandią dwa do zera. Teraz na jej drodze stanęła reprezentacja Włochów, która w ostatnich jedenastu meczach nie straciła żadnej bramki, a każde spotkanie zakończone było zwycięstwem. Włosi są jednymi z faworytów na zostanie mistrzem Europy i to na nich właśnie proponuję zagrać. Aktualny kurs jak na taką drużynę jest bardzo wysoki, bo aż jeden pięćdziesiąt siedem. Kolejnym spotkaniem, które rozgrywane jest tego samego dnia o godzinie osiemnastej, to Dania z Walią. Dania podczas fazy grupowej przegrała z Finlandią jeden do zera i z Belgią jeden do dwóch. Za to z Rosjanami wygrali w efektowny sposób, bo pokonali ich cztery do jednego. Walia wyszła z grupy z czteroma punktami, remisując z Szwajcarią, wygrywając dwa do zera z Czarnym Koniem turnieju i przegrywając jeden do zera z Włochami. Według mnie mimo wszystko większe szanse na wygraną mają Duńczycy i to właśnie oni wygrają spotkanie. A jeżeli ktoś chce zagrać bardziej bezpiecznie, to proponuję zagrać powyżej półtora bramki. Niedziela dwudziestego siódmego czerwca to kolejne dwa spotkania z ćwierćfinałów Euro. Pierwszym spotkaniem jest Holandia z Czechami i tutaj bez większych kalkulacji proponuję po prostu zagrać na wygraną Holandii. Drugim spotkaniem tego dnia jest Belgia z Portugalią. Dwie mocne drużyny i w tym zestawieniu moim typem jest obie drużyny strzelą gola. Sam kibicuję Portugalii i liczę jako kibic, że właśnie to oni wygrają Euro, ale rozsądną decyzją będzie zagranie opcji, którą wymieniłem powyżej. Na początku filmu wspomniałem, że Betfan przygotowuje ciekawe oferty podczas Euro, także przedstawię wam jedną z nich. Także na przykład taką ofertą jest spotkanie Walii z Danią, gdzie nieważne czy Dania wygra, czy przegra, czy zremisuje, to i tak oni wygrywają. No zremisować nie mogą, bo oczywiście jest to mecz ćwierćfinałowy. Aby wziąć udział w tej promocji, kupon musi mieć minimum cztery zdarzenia, musi zawierać typ na zwycięstwo Danii z Walii tego zakładu, minimalny kurs łączny kuponu musi wynosić pięć pięćdziesiąt, dokładna stawka sześćdziesiąt dziewięć złotych lub dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i to jest bardzo fajna opcja, żeby wszystkie mecze z Euro z ćwierćfinałów obstawić na jednym kuponie, biorąc udział oczywiście właśnie w tej promocji, bo nawet jeżeli Duńczycy nie wygrają, to i tak wygrywacie. Chorwacja, Hiszpania. Faworytem w tym spotkaniu oczywiście są Hiszpanie, ale moją propozycją na to spotkanie jest zagranie obie drużyny strzelą gola. Mecz Francuzów z utalentowanym Mbappé kontra Szwajcaria.
Nie może zakończyć się innym rezultatem końcowym jak wygrana Francuzów. Anglia kontra Niemcy, dwie bardzo mocne drużyny, choć Niemcy mieli spore problemy z wyjściem z grupy, ale w końcowym rezultacie udało się. W tym spotkaniu, tak samo jak w meczu Belgia-Portugalia czy Hiszpania-Chorwacja, moim typem jest obie drużyny strzelą gola. Ostatnim typem na ćwierćfinału jest wygrana Szwedów z Ukrainą. Co do typów, które wam przedstawiłem, to można je zagrać w taki sam sposób jak ja, czyli zwycięstwo w regulaminowym czasie gry. Ale gdyby był remis w podstawowym czasie gry, a drużyna, na którą postawiliśmy, wygrałaby dopiero po dogrywce bądź rzutach karnych, to i tak zakład jest przegrany. Także można zagrać, że drużyna wygra cały przebieg spotkania, ale wtedy oczywiście kurs jest mniejszy, ale również mniejsze ryzyko na przegranie. Dzięki za obejrzenie odcinka, w komentarzach możecie podzielić się swoimi typami, bo jestem tego bardzo ciekaw, jak wy typujecie, i widzimy się już w kolejnych filmach. Cześć!